Cześć, witam Was serdecznie. Kolejny dysk dzisiaj prezentujemy z moich nowo przybyłych. Jest to Archer Hercules. Dysk, powiem Wam, jest bardzo ciekawy ze względu na to, że ma tutaj odczepiane te boki. Widzicie, one się rozszczepiły i nie musimy ich wcale rozszczepiać przed bitwą. Po rozkręceniu dysku one same się rozszczepiają. Także on za każdym razem się otwiera tuż po wyrzucie. Chodzi to naprawdę ciężko, sami widzicie, troszeczkę muszę z tym powalczyć, ale sam wyrzut wystarcza, żeby to odblokować. Także fajnie. Naklejek nie było za dużo. Energy Ring. Tak, jakiś prosty. I jego nóżka taka. Zobaczmy, jak on... Aha, jest, jak widzicie, złożony. Stabilnie. Herkules, Herkules w bajce charakteryzował się super celnością, precyzją. Także tutaj może jest tak samo. Przetestujemy to w bitwie z naszymi trzema ulubieńcami. Fajnie, długo się kręci. Pokaż się, Herkulesie. Ta bestia mi się za bardzo nie podobała. Nie była jakaś tam super. Herkules to sobie wyobrażałem, że będzie takim śmieciem czy coś. No w sumie, ale historyczny Herkules to tam z łukiem wojował. Także pasowałoby. Zaraz zobaczycie, że jego te boki same się otworzyły. No, dość dużo staminy ma, fajnie. I zauważcie, że jest ładnie otworzony. Cyk. Schowany. Także zapraszam Was do bitew. Archer Hercules kontra Emperor Forneus.
Wow, jaki metaliczny pogłos. Także celuje Herkules chyba po metalu naszego Forneusa. O kurczę, pojedynek gigantów nam się zapowiada. Efekty dźwiękowe fajne. No, minimalnie Forneus wygrał. Yy, z jednej strony był otwarty Herkules. Zobaczymy go w drugiej rundzie. Slash Dragon kontra Herkules. No i dalej Herkules atakuje po ringach swojego przeciwnika. Nie wiem, czy to niska sylwetka, czy, czy co. Zobaczymy, czy da sobie radę z Dragonem. Wow, dał radę z Dragonem. Nieźle, nieźle. Storm Valtryek kontra Herkules. Bardzo mocne uderzenia Valtrieka, ale to zabrało mu parę. I Herkules wygrywa. Bardzo easy win. Także okazuje się, że Herkules jest bardzo silnym przeciwnikiem. Mi się zdaje, że o te metalowe części po prostu taki metaliczny pogłos był. Dysk jest, sami widzieliście, bardzo silny. Otwiera się przy walce, jak oryginał. Polecam. Godny, godny yy, dysk polecenia. Dziękuję Wam za dzisiaj. Trzymajcie się, cześć.